O 9 rano tegoroczni maturzyści przystąpili do egzaminu z języka polskiego na poziomie podstawowym. Musieli wykazać się znajomością m.in. pana Tadeusza.
Pierwszy dzień egzaminu maturalnego zawsze jest związany z największym stresem. Czy wszystko zagra, poza tym polski, wszyscy mówią po polsku, aczkolwiek egzamin okazuje się czasami dość trudny. Jutro matematyka, język angielski w piątek i w poniedziałek również język angielski. To są takie naprawdę największe egzaminy.
Ile minut?
170.
Jakiego wyboru dokonali maturzyści?
Polski rozszerzony i matematyka rozszerzona.
Ja bez polskiego rozszerzonego, ale matematyka rozszerzona.
Głównie zdaję z matematyki i fizyki.
Jutro matematyka, pojutrze angielski. No i rozszerzenia to jest angielski, matematyka i fizyka. A ty?
Ja piszę matematykę, informatykę i angielski.
Zdaję z polskiego, matematyki, niemieckiego, o dziwo. Jestem w tej mniejszości.
Aby uzyskać świadectwo dojrzałości, trzeba zdobyć 30% punktów z trzech obowiązkowych egzaminów pisemnych: polskiego, matematyki oraz języka obcego. Należy także podejść do jednego egzaminu na poziomie rozszerzonym. Tu już nie ma progów zdawalności. A dobry wynik z matury to przepustka na wymarzony kierunek studiów.
Ja myślałem przynajmniej nad Politechniką, może budowa maszyn.
Ja mam nadzieję, że dostanę się na informatykę techniczną i będzie dobrze.
Niektórzy mają zupełnie inne plany.
Własny biznes, nic związanego tam ze studiami i ze szkołą.
Maturzystów pytaliśmy także, jak zapamiętają minione lata spędzone w liceum.
Same pozytywne wspomnienia mam związane z pierwszym liceum w Jeleniej Górze.
Wchodziłem do tej szkoły mając 13 lat, wychodzę mając 19, więc kawał życia za mną. No i tu zostawiam dużą część siebie.
6 lat w gimnazjum, 3 lata w liceum, 3 lata i bardzo dobrze będę wspominał.
Nowe znajomości, nowe doświadczenia i szansa, żeby tak stać się bardziej dojrzałym.
Też mi się tak wydaje właśnie, że ta szkoła nas trochę też ukształtowała, tak? Że staliśmy się bardziej dorośli, mimo tego, że był trudny czas. Ale no, myślę, że będę bardzo pozytywnie wspominał tą szkołę.
A swoje ostatnie świadectwo odbiorą w czerwcu.
W czerwcu rozdanie świadectw i 5 lipca wręczenie świadectw maturalnych, czyli w wyniku tego, co dzisiaj rozpoczęliśmy. Mam nadzieję, że będzie to szczęśliwy czas dla wszystkich, bo to jest bardzo ważne dla nich. Oni muszą też poczuć taki sukces w swoim prywatnym życiu i tego im życzę bardzo z całego serca.
Wszystkim maturzystom życzymy serii sukcesów.